wszystkiego. Ale na początek coś tam zawsze będzie. Zobaczymy, co dalej z tymi opakowaniami. Poznaje ktoś ten bar może? Idę właśnie, może zupkę wezmę dla odmiany. Chyba nic dodać, nic ująć. Warszawka za dnia. Człowiek nieprzyzwyczajony do takich klimatów. Ale to wszystko zależy od godziny wyjazdowej, czyli od awizacji na załadunku. Im wcześniej wyjadę, wiadomo, tym wcześniej wrócę. No, jakoś poma, pomaleńku wygrzewaliśmy się z tej Warszawy. Tragedii nie było, co prawda koła się kręciły, także kilka zatrzymań w miarę, że tak powiem, przyzwoicie. Otworzyłem okno w Warszawie i tak się zagrzało w kabinie, że teraz klima musi nadrobić, dlatego tak hałasuje.